Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, to, co się tutaj dzieje, to się po prostu w głowie nie mieści. Cały świat idzie do przodu, ta technologia się wszędzie rozwija, mamy banki centralne, które inwestują w kryptowaluty, można na zachodzie oszczędzać na emeryturę w kryptowalutach. 3 miliony Polaków ma kryptowaluty, to jest więcej niż liczba Polaków mająca rachunki maklerskie. Polskie startupy technologiczne się rozwijają za granicą. Parę dni temu polski startup o kapitalizacji kilku miliardów złotych, założony przez Polaków, dostał licencję MiCA w Irlandii. Polski fintech Zen ma licencję na Litwie. Dlaczego? Bo Litwa, mała Litwa, wydała 70 licencji dla pieniądza elektronicznego, a Wielka Polska wydała tylko jeden. Tak źle działa KNF. Wszystko idzie do przodu, a my tutaj w Sejmie zupełnie na poważnie dyskutujemy o tym, czy ta kryptowaluty to jest tak naprawdę ruska mafia i ruskie służby. Przecież to się w głowie nie mieści, do jakiego poziomu wy sprowadziliście tą dyskusję. Jeżeli kryptowaluty to rzeczywiście ruska mafia i ruskie służby, to dlaczego słowa o tym nie było, kiedy ta ustawa przechodziła przez Sejm? Czemu nikt nie mówił o tym, kiedy były dyskusje w komisjach, podkomisjach, kiedy była debata w Sejmie? Czemu nikt się w tej sprawie nie odezwał, że kryptowaluty to naprawdę są Ruscy i trzeba przed ruskimi się chronić? Wprowadziliście tą debatę absolutnie do absurdu. Wszystkie argumenty, które tu powołujecie przeciwko temu wetu, nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, nie wytrzymują zderzenia z faktami ani z logiką. Że kurs jest płynny i ryzykowny i można stracić. No oczywiście, że można. Na akcjach też można stracić, na obligacjach można stracić, bo na tym rynek finansowy polega, że można tracić. Że są przestępstwa związane z kryptowalutami. No oczywiście, że są, ale dwa rzędy wielkości przestępstw więcej jest związanych z bankami. Tam są przestępstwa phishingu, tam są przestępstwa na wnuczka. Tego jest znacznie więcej niż w przypadku kryptowalut, a nikt nie nawołuje do tego, żeby efektywnie zdelegalizować banki. Mówicie o tym, że ustawa jest potrzebna po to, żeby można było stosować reguły AML-u, ale już od lat przepisy zobowiązują giełdy kryptowalut do stosowania procedur AML, ale wy o tym nie wiecie, bo nie macie zielonego pojęcia o kryptowalutach. Mówicie, że problemem jest to, że jesteśmy ostatni w Europie z tą ustawą. Tak, to jest problem, ale to jest wasza wina, że przez ten rok wcześniej nie przyszliście z tą ustawą, a teraz macie do nas pretensje, że jest mało czasu. No jest mało czasu, bo byliście leniwi i rok się z tym ociągaliście. Mówicie, że jest lobbying za tym, żeby w Polsce nie było tej ustawy. Nie ma takiego lobbingu, nie ma nikogo, komu zależy, żeby nie było tej ustawy. Za to jest lobbying za tym, żeby ta ustawa była w obecnym kształcie, czyli żeby zniszczyła polską branżę krypto. To jest oczywiście lobbying ze strony banków. Mówicie, że nie będzie żadnych regulacji, jak ustawa nie wejdzie. Też nieprawda. Rozporządzenie MiCA obowiązuje bezpośrednio. To jest jeden z najbardziej restrykcyjnych uregulowań w świecie zachodnim, jeżeli nie najbardziej restrykcyjny. I te przepisy i tak obowiązują, niezależnie od tego, czy ta ustawa się utrzyma, czy też się nie utrzyma. Mówicie, że Dzięki tej ustawie będzie ochrona klientów. Nie będzie, bo nie będzie czego regulować. Wszystkie firmy i tak będą miały swoje licencje za granicą. Na Malcie, na Cyprze, gdziekolwiek indziej, czy też w Estonii, czy na Litwie. I nic nie będziecie mogli z tym zrobić. Będziecie mogli poprosić o wymianę informacji i nic więcej. Przyjęcie tej ustawy sprawi, że polscy obywatele, polscy klienci po sprawiedliwość będą musieli iść na Maltę, na Cypr, do Estonii, bo państwo polskie nie zapewni im bezpieczeństwa, bo się chcecie poddać i nie regulować efektywnie polskich firm kryptowalutowych. Mówicie, że trzeba to uregulować, bo dywersanci otrzymują wynagrodzenia za pomocą kryptowalut od Rosjan. W jaki sposób ta ustawa miałaby powstrzymać ten proceder? W jaki sposób chcecie sprawić, żeby nie można było z jednego konta kryptowalutowego na drugi, z jednego adresu na drugi przekazać bitcoinów? Nie da się tego ustawowo uregulować. No już prędzej biedę zlikwidujecie ustawą, niż ustawą uniemożliwicie transfer kryptowalut. Wy nie macie zielonego pojęcia, o czym tak naprawdę rozmawiacie. Mówicie, że Ruscy finansują właśnie tych przestępców kryptowalutami i są związani, jakaś giełda zarejestrowana na Malcie była w to zamieszana, czyli było tam konto kryptowalutowe. Wejście tej ustawy, czy jej nie wejście, nic by w tej sprawie nie zmieniło. Po prostu nic. Przyczepiliście się do tych ruskich i teraz próbujecie zrobić ludziom wodę z mózgu. Tylko problem, który macie, jest taki, że wy naprawdę nie wiecie, o co chodzi, a 3 miliony Polaków doskonale wie, o co chodzi. I po prostu wychodzicie na kłamców i idiotów. I każdy z was, z premierem włącznie, który gadał tutaj bzdury przeciwko temu wetu, wyszedł albo na kłamcę, albo na idiotę i pokazał 3 milionom Polakom, że nie ma zielonego pojęcia, o czym mówi. Weto oczywiście trzeba podtrzymać.
I zapraszam pana posła Adriana.